Macie ochotę iść do kina, ale nie wiecie, co wybrać? Spieszymy z pomocą. Oto pięć najciekawszych premier, które trafią na ekrany już w maju. Ryan Gosling oczarował nas jako Ken. Czy równie dobrze wypadnie jako tytułowy kaskader? Reżyser David Leitch zna tajniki tego zawodu od podszewki. Wierzymy więc, że przygotował dla swojego bohatera miękkie lądowanie. Jeśli cierpicie na arachnofobię, lepiej zamknijcie oczy. Twórcy Gniazda Pająka mają bowiem wyjątkowo duży, sprytny i żądny krwi okaz. Zgodnie z prawidłami gatunku, zabawa zacznie się, gdy stwór da nogę. Mamy tylko nadzieję, że oszczędzi chihuahua. Najlepszy akcyjniak ostatniej dekady? Mad Max na drodze gniewu. Czego oczekujemy po Furiozie? Że George Miller przynajmniej dosięgnie poprzeczki, którą zawiesił niebotycznie wysoko, a Anya Taylor-Joy okaże się godną następczynią Charlize Theron. O planetę małp stoczono już wojnę. Jak będzie wyglądało życie w królestwie? Spotkamy w nim nowego charyzmatycznego lidera i młodą samicę Homo sapiens, która walczy o przetrwanie. Pamiętajcie, małpy silne razem. Festiwal w Cannes za pasem, a na polskich ekranach najnowszy film jego stałego bywalca. W Monster Hirokazu Koreeda rzuca nas w sam środek szkolnego konfliktu. Ale kto jest ofiarą, a kto agresorem? Na takie pytania japoński mistrz nie daje łatwych odpowiedzi. Z kim widzimy się w kinie? Którą z polecanych przez nas premier planujecie obejrzeć? A może czekacie na inne tytuły? Dajcie znać w komentarzach.